Koszykarskie kółko i krzyżyk. Dobrze, teraz ja zacznę.
Fu, kotwica. Ulala.
<laughs> No, o Jezu, ja w Kotwicy to nikogo nie pamiętam. Dobrze, ale to zaczniemy tak. Kotwica i Śląsk, bo chcę gdzieś tą Kotwicę mieć już odhaczoną. Paweł Kikowski.
Dobra, to ja wezmę trójkę i wskażę Bartosza Diduszko.
Mhm, dobrze. No to ja wezmę... Ja wezmę, co ja wezmę?
Ha, bo tu mogłeś dać Kikowskiego.
No właśnie.
A ciekawostką jest fakt, że może tutaj jest tylko Kikowski.
Nie, pewnie ktoś jest więcej.
Tak myślisz?
No, ale dam, to zrobię tak. King, A Z S, Artur Łabinowicz.
Mhm. Nie, w sumie, bo to nie ten sam klub. Bo to był Żak Koszalin.
A, no tak.
Moi dro- mój drogi.
No to papa.
Dobrze mówię?
Tak, tak.
Dobrze.
To Anwil Włocławek A Z S będzie Igor Milicić.
Wezmę sobie jedyneczkę Krzysia Sulimę.
Michalaka, Gruszeckiego.
Można Michalaka, można Gruszyckiego. Myślę, że nawet jakiś obcy... A, można chyba nawet jakiś obcokrajowców wskazać, nie? Czy nie można? Który grał w Twardych Piernikach Toruń i w Anwilu Włocławek. Hmm.
<clears throat> To ja cię muszę zablokować Kingiem i twardymi. Hmm.
Mam.
No to niedobrze, bo wygrasz. Ajajaj. King i twarde pierniki. Kto to może być?
A przy okazji, to Grzesiu będzie się zastanawiał, a ja tutaj apel do naszych kibiców i słuchaczy.
Chyba nie wiem.
Numer jeden. Czy był kiedyś, kiedykolwiek obcokrajowiec, który grał we Włocławku i w Toruniu? Moim zdaniem był, ale nie, nie jestem w stanie sobie teraz przypomnieć, ale moim zdaniem był.
Był, był, na pewno ktoś. Gorzej, że żadnego innego nie, nie znam za bardzo. <laughs> Anwil, Kotwica.
No ale, a trenerzy też mogą być?
Mogą być. No ale Sebastian Machowski, już myślałem o nim.
No ale ja na przykład, nie wiem, czy już możemy grać razem, bo, bo, bo to tak jest trudne moim zdaniem.
No.
Anwil i A Z S Koszalin.
No to już powiedziałem.
Yy, a co powiedziałeś?
Igor Milicić.
A, ale to jeszcze mam jednego trenera. Dawid Dedek.
No Dawid Deszcz, Szobarga by pasował, Szewczyk by pasował. Tam było dużo zawodników.
Dokładnie. No brawo, dokładnie, dokładnie.
Co się przecięło akurat. Jeff Norgard chyba też.
Jeff Norgard grał w Koszalinie i był chyba nawet trenerem.
No.
I był, tren- i był zawodnikiem Anwilu Włocławek, kiedyś taki pamiętny rzut w hali stulecia. A jest połączenie, szkoda, że nie ma połączenia Kotwicy i A Z S-u, bo byłby to Rafał Bigus.
O, to prawda. No dobra.
Pamiętam, jak kibice A Z S-u zawsze krzyczeli Rafał Bigus, ole ole.
No zamykasz mnie.
Eee, a, a ja mam numer dwa, proszę Ciebie, i to jest, to jest generalnie bardzo łatwe, Grzegorz, bo Jakub Schenk przychodził z, z Kinga Szczecin do Twardych Pierników i zagrał z tym zespołem w Lidze Mistrzów.
Oczywiście.